Wreszcie powracasz do letniej Grand Prix, właściwie tylko w Wiśle miałeś okazję skakać. Jakie to uczucie skakać w tych najwyż- zawodach najwyższego szczeblu?
No tak, powracam tutaj do, do Hinzenbach. Na pewno fajnie, fajnie skacze się w zawodach najwyższej rangi, jest świetna atmosfera. Jest na pewno dużo lepiej, to znaczy bardziej profesjonalnie przygotowana niż Puchar Kontynentalny, no i ogólnie, ogólnie jestem zadowolony.
Mimo wszystko trochę śmiesznie powracasz do letniej Grand Prix, a tu skocznia mniejsza niż w Fiskapach.
No dokładnie, ta skocznia jest, yy, na początku jak tutaj przyje-, przyjechałem, to ja nie, nie wiedziałem, że, że ona jest aż tak mała. Ja myślę, że to jest K dziewięćdziesiąt pięć, taka jak w Szczyrku, a to jest jeszcze mniejsza o dziesięć metrów. Także no jest, jest ciekawie na pewno.
Dla takiego młodego zawodnika to jest lepiej na mniejszej skoczni, czy właśnie gorzej, bo, bo tutaj mniej właściwości lotne są, mają znaczenie?
No to znaczy, to chyba nawet nie ma znaczenia, ile się ma lat, tylko zależy też konkretnie od zawodnika, no. Mi się, mi się tutaj skacze nie najgorzej, no mam nadzieję, że, że jutro będzie równie dobrze.
A po tych sukcesach w Pucharze Kontynentalnym czujesz jakoś się inaczej teraz? Wzrosło zainteresowanie tobą?
Nie, nie wydaje mi się, może, może w zimie, w zimie, żeby wzrosło, ale nie, no ja cały czas podchodzę do, do zawodów i do skoków tak samo, skupiam się tylko na tym, co mam wykonać, nie myślę o niczym innym, no i jak na razie to funkcjonuje w miarę dobrze.
Czyli nie spodziewasz się na razie, że nie będziesz mógł wyjść do sklepu, bo będzie każdy cię rozpoznawał, prosił o autografy?
Nie, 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 takiego czegoś na pewno na razie nie będzie.
Co sądzisz o takim właśnie przypadku, jak było u Krzyśka Bieguna? Pojechał na zawody, pierwsze Pucharu Świata, wygrana. Czy, czy, czy myślisz, że, że, że to jest łatwa sytuacja dla zawodnika właśnie, że tak nagle wygrywasz Puchar Świata?
No na pewno to jest bardzo trudne, zresztą nie tylko dla zawodnika, bo, bo chyba dla, dla całego jego otoczenia. No ale cóż, no, no trzeba sobie z tym radzić, nie ma wyjścia.
A nad czym jeszcze pracujesz w tych swoich skokach?
To znaczy mam teraz, y, y, muszę pozycję najazdową, jak nisko dojadę, no to wtedy skok jest taki w miarę dobry, a jeśli ta, y, jeśli tyłek jest trochę wyżej, no to, to skok już nie, nie jest taki czysty.
Jak cię tutaj przyjęła kadra A w drużynie?
No bardzo dobrze, atmo-, atmosfera jest super, także wszyscy, wszyscy tam są życzliwi, no i, i jest wszystko okej.
Z kim pokój dzielisz? <laughs>
E, ze Stefanem jestem w pokoju.
No to dzięki, powodzenia jutro.
No dzięki, nie dzięki.